Cześć wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj pokażę wam kolejnego Fortbyte'a, jest to Fortbyte sześćdziesiąt cztery i jest to misja dostępna dla Roxi na szczycie sztuczek. I co musimy zrobić? Musimy pierwsza rzecz wybrać skina Roxi, czyli to jest ten skin, który właśnie, e, mam założony i musimy po prostu polecieć odebrać Fortbyte'a. E, ten skin jest odblokowywany na pierwszym poziomie karnetu, czyli musimy po prostu kupić karnet i to już nam wystarczy. E, znajduje się ten Fortbyte mniej więcej w tym miejscu, jest to ta góra. E, ja już sobie właśnie go zwiedziłem, ale niestety miałem tego skina. E, i to nawet na turnieju było. E, także już wam pokazuję, gdzie to znajdziemy dokładnie. Ja oczywiście przypomnę o subskrybowaniu kanału, o łapce w górze, będę mega wdzięczny, a jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Pamiętajcie też, że możecie użyć mojego kodu SAYKAMSTAR i będę wtedy bardzo wdzięczny za pomoc. O, jak widzimy, e, jest Fortbyte dostępny tutaj przy tej tablicy sto dziesięć, sto jedenaście metrów, sześćdziesiąty czwarty Fortbyte i znajduje się on dokładnie w tym miejscu. Jest to górka przy przyjemnym parku, butnym brzegu, a Neo wykrzywionych. Wystarczy go teraz podniesiemy. Najważniejsze co, to trzeba pamiętać, żeby mieć właśnie, e, tego skina Roxi i to właściwie jest tyle, jak widzicie. E, zadanie mega proste, Fortbyte'ik zebrany. Ja wam dziękuję za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, a ja się żegnam, trzymajcie się, cześć!